Za kolor nieba odpowiada zjawisko rozpraszania promieniowania docierającego do Ziemi. Zanim promienie słoneczne dotrą do nas, przechodzą przez gazy otaczające planetę. Ich cząsteczki rozpraszają światło widzialne w różnych kierunkach. Powoduje to rozszczepienie światła białego, które rozchodzi się falami o różnej długości. Światło niebieskie ma najmniejszą długość fal, dlatego jest bardziej rozpraszane niż inne barwy i bardziej się odbija. Nasze oko widzi je także pod każdym kątem. Z tego właśnie powodu ten kolor na niebie obserwujemy najczęściej. Co dzieje się zatem o wschodzie lub zachodzie słońca? Ze względu na niskie położenie nad horyzontem, słońce musi pokonywać wtedy większe odległości. Światło niebieskie jest wówczas rozpraszane, a do Ziemi docierają już fale o większej długości, czerwone czy pomarańczowe. Szare niebo powstaje zaś na skutek obecności w powietrzu kropelek wody, lodu lub pyłu. Są to duże cząsteczki, które rozpraszają wszystkie kolory podobnie, dlatego widzimy szare niebo, a nie w konkretnym kolorze. Kolor nieba i znajdujących się na nim chmur zależy od kilku zjawisk optycznych. Najważniejszymi z nich jest rozpraszanie światła widzialnego przez molekuły powietrza, znajdujące się w powietrzu kropelki wody, kryształki lodu oraz pyły zawieszone w powietrzu. Czyste niebo widoczne jest jako rozproszone przez powietrze promieniowanie słoneczne. Gdyby światło słoneczne nie było rozpraszane przez atmosferę, to niebo byłoby czarne i w dzień widoczne byłyby gwiazdy. Cząsteczki gazów wchodzących w skład powietrza są znacznie mniejsze od długości fali światła słonecznego. Światło oddziałujące z tymi cząsteczkami ulega rozproszeniu we wszystkich kierunkach. W takim przypadku wielkość rozproszenia jest odwrotnie proporcjonalna do długości fali. Dlatego też rozpraszanie jest największe dla fioletu, a najmniejsze dla czerwieni. Mimo to kolor nieba nie jest fioletowy. Wynika to z małej intensywności fioletu w widmie słonecznym oraz charakterystyki czułości oka ludzkiego, stąd wypadkowa światła rozproszonego w samym widmie widzialnym daje wrażenie koloru niebieskiego. Białawy lub szary kolor nieba, chmur, wynika z innych zjawisk. W powietrzu takim znajdują się kropelki wody, kryształki lodu oraz ziarenka pyłów. Krople te, czy też kryształy lodu, mają średnicę około 10 mikrometrów lub więcej. Są duże w porównaniu z długością światła widzialnego, dlatego rozpraszanie jest nieselektywne. Wszystkie kolory są rozpraszane podobnie, w wyniku czego kolor światła rozproszonego jest taki sam jak kolor światła padającego, czyli biały. Szary czy czarny kolor chmur nie wynika z absorbujących własności kropel. Pojedyncze krople są przeźroczyste, ale z faktu, że ciemny obszar chmur jest słabo oświetlony. Aerozole atmosferyczne, takie jak siarczany, aerozol soli morskiej i mineralne pyły, piaski, są podobne do kropli wody i w większości wypadków są przeźroczyste. Jednak ich wielkość jest znacznie mniejsza niż kropli chmurowych. Dlatego wytłumaczenie barwy w świetle przechodzącym przez tego typu aerozole opiera się zazwyczaj na rozpraszaniu światła na obiektach kulistych o rozmiarach porównywalnych lub większych niż długość fali światła widzialnego.
Niebo, chmury w okolicach Słońca przybiera kolor czerwieni, tuż przed lub po zachodzie lub wschodzie Słońca. Zaś samo Słońce jest czerwone tuż przed zachodem. Ten efekt jest też wywoływany przez rozpraszanie promieni słonecznych, gdy Słońce jest nisko nad horyzontem lub poniżej niego. Chmury mogą być oświetlone przez promienie słoneczne, które przeszły przez grubą warstwę powietrza. W świetle tym fale o mniejszej długości, niebieski, fiolet, są rozproszone i nie trafiają do oka obserwatora patrzącego w kierunku Słońca, a pozostają głównie fale o największej długości, czerwone. Światło to jest rozpraszane przez kropelki chmur i nadaje im czerwony kolor, ale efekt rozpraszania przez krople chmurowe nie odgrywa już w okresie. Nie ma różnicy w opisie fizycznym czerwonego koloru Słońca dla wschodu i zachodu Słońca, ponieważ w jednym i w drugim wypadku promienie Słońca przechodzą przez grubą warstwę atmosfery. Różnica polega na tym, że wieczorem może być więcej aerozoli atmosferycznych, które także przyczyniają się do rozpraszania światła.